Was w kanale PoSiatce. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak będzie wyglądał kanał w najbliższym czasie, po co on w ogóle powstał, do kogo jest skierowany i jakie mam plany na najbliższy czas. Kanał PoSiatce powstał dla Was i dla mnie. Może trochę bardziej dla mnie niż dla Was, ale mam nadzieję, że budujemy tutaj fajną społeczność. Ona już powoli zaczyna się budować. Z odcinka na odcinek, z programu na program widzę, że jest coraz większa publika, tych subskrypcji, wyświetleń przybywa. Widzę, że coraz liczniejsza, liczniejsze grono udziela się w komentarzach, także za to bardzo serdecznie dziękuję. Kanał powstał po to, żeby popularyzować siatkówkę, bo odnoszę wrażenie, że mm, kiedy ktoś ogląda siatkówkę, to nie jest z nią tak zaznajomiony. Ma trochę problemy, żeby rozeznać się, kim jest libero, co robi środkowy, czemu on wchodzi, czemu zaraz później schodzi z boiska. Chcę ją popularyzować, chciałbym trafiać w takie nowe kręgi, może zachęcić kogoś do tego, żeby zobaczył, na czym ta siatkówka wygląda, może sam spróbował odbić. Dlatego ten kanał będzie takim troszkę miszmaszem. Będziemy tutaj rozmawiać o takich bardziej skomplikowanych rzeczach dla takich większych zajawkowiczów, ale także pojawią się tutaj takie wywiady z trenerami, z trenerami grup młodzieżowych, miejmy nadzieję, czy też wywiady z, ze statystykami, gdzie będziemy rozmawiać o bardziej skomplikowanych zagadnieniach, czy w ogóle jak czytać statystykę. Ten kanał powstał po to, żeby przybliżyć tą siatkówkę, żeby z nią porozmawiać, żeby stworzyć fajną społeczność, żeby nauczyć się czegoś nowego. Mówienie do komputera i do kamery dla mnie nie jest czymś, z czym jestem obyty, Ca- cały czas się tego uczę. Jest to dla mnie coś nowego. Montowanie, właśnie nagrywanie takiego odcinka jak dzisiaj, to jest wszystko coś nowego. Nie będzie tutaj bardzo profesjonalnych widoków, parę jakichś miniaturek, przygotowanych plansz. Nie, to jest, to będzie bardziej taki spokojny, lifestyle'owy kanał, gdzie będziemy sobie mówić, po co w ogóle, e, gdzie, gdzie są jakieś prowadzone rozgrywki, kto wygrał. Będziemy spotykać się w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej, jak wystartuje plusliga, mówiąc sobie o tym, co się działo w ostatniej kolejce, co nas zaskoczyło, może o transferach, kontuzjach, a może będziemy sobie psioczyć, jak to my kibice mamy w zwyczaju, i będziemy opowiadali, co jest w tym ostatnim, co jest w tym ostatnim tygodniu najważniejsze z punktu widzenia kibica. Może uda zaprosić się kilku fajnych gości w tym najbliższym czasie, żebyśmy mogli rozwijać tą naszą społeczność siatkarską, jaka się tutaj poławia, pojawia. Mamy już za sobą programy czy z Materacem, który przyszedł i rozmawialiśmy o Igrzyskach Olimpijskich. Mamy też program z fizjoterapeutą sportowym Bartkiem Goleszem. Bartek też będzie się pojawiał w naszym kanale i pewnie będziemy gdzieś tam przeplatali tą jego wiedzę fizjoterapeutyczną z wiedzą siatkarską. Będziemy się go pytać, jak w jego drużynie, jak Feniksowi idzie w rozgrywkach I czy awansują, czy będą awansowali. Także tych pomysłów na pewno będzie dużo i właśnie to jest sens, żeby tą siatkówkę popularyzować, żeby jej żyć, żeby był całe miejsce, gdzie będziemy mogli się spotykać, że każdy, żeby pamiętał, że poniedziałek o dziewiętnastej widzimy się w kanale PoSiatce, że to jest miejsce dla nas wszystkich, że my tutaj przyszliśmy się bawić, przyszliśmy sobie pogadać, przyszliśmy sprawdzić, co w tej siatkówce piszczy ostatnio. Może nawet ktoś nie, nie będzie oglądał wszystkich kolejek, ale będzie śledził właśnie takie skróty w kanale PoSiatce, w te nasze programy o siatkówce, będzie śledził live'y, żeby dowiedzieć się, co w tej Plus Lidze piszczy. Wiadomo, że można to robić bardzo profesjonalnie, skupić się na tym, żeby warstwa graficzna, żeby warstwa wideo, warstwa dźwiękowa była lepsza. Na pewno to będzie ewoluowało z biegiem czasu, na pewno będę w to inwestował, żeby jak najlepszej jakości content pojawiał się na tym kanale. Ja z zawodu nie mam niestety do czynienia z takimi rzeczami, to wszystko jest nauką, także dajcie mi proszę trochę czasu, żebym się wdrożył, wdrożył w to, jak w ogóle wygląda taki proces budowania swojego kanału. Dla mnie jest to projekt bardziej długoterminowy. Bardziej to jest moje hobby, to jest moja zajawka, siatkówka to jest coś, co kocham, coś, co zawsze towarzyszyło mi w życiu. Tak może nawet chwilkę o mnie, ja grałem w siatkówce, tak jak w siatkówkę, tak jak pewnie słyszeliście w różnorakich materiałach, które zostały tu już przeprowadzone na kanale. Grałem w siatkówkę na pozycji libero w grupach młodzieżowych, później wybrałem się już do zwykłego liceum, siatkówka trochę poszła na bok, ale cały czas gdzieś ją śledziłem, cały czas miałem z tyłu głowy, że chciałbym gdzieś ją skomentować, chciałbym skomentować mecz, chciałbym w ogóle mieć tą siatkówkę gdzieś w swoim życiu bliżej, niż być tylko takim biernym oglądającym. Dlatego pojawił się pomysł otworzenia kanału PoSiatce, założenia Twittera, założenia Facebooka, gdzie was serdecznie zapraszam, i kontynuowania tej przygody siatkarskiej. Siatkarskiej, więc co dalej z tym kanałem będzie się działo w najbliższym czasie? W najbliższym czasie będę na pewno śledził rozgrywki Plus Ligi, Tauron Ligi pewnie troszkę mniej, ale zapraszam Was na Facebooka, bo PoSiatce to nie tylko ja, jest jeszcze ze mną mój tato Wojtek, który śledzi na pewno też, będzie śledził na pewno rozgrywki Tauron Ligi. Będziecie go pewnie mogli zobaczyć na hali na Podpromiu, czy też na, develop, na Developresie, czy na e, meczach Asseco. Będzie robił zdjęcia, wrzucał, pisał jakieś swoje przemyślenia odnośnie meczu, który był na hali na Podpromiu, co się działo, atmosferze, o przebiegu meczu. Pewnie jakaś fotorelacja z jego, z jego telefonu, z jego sprzętu też się zdarzy na, na tym kanale, który jest prowadzony na tej stronie naszej facebookowej, więc tam na pewno znajdziecie nasz kanał.
Więc Plus Liga, śledzenie, będziemy robić live'y, będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje. To jest nasz na pewno najbliższy cel. Zapraszanie gości, rozmawianie z nimi o siatkówce, ale będziemy zaczynać od tych takich dołów, nie będziemy sięgać po najbliższe, najwyższe gwiazdy. Spróbujemy zaprosić może młodzieżowego trenera, może psychologa sportowego. Jesteśmy po fajnym programie z fizjoterapeutą, więc mam nadzieję, że to powoli zacznie się rozkręcać. Tak jak mówiłem, naszym celem jest Plus Liga i opowiadanie to, co, to co aktualnie jest na świeczniku w Plus Lidze. Będziemy po prostu robić sobie taki przegląd internetu. Będziemy na przykład wchodzić sobie na stronę Plus Ligi, patrzeć na to, jak, patrzeć jak wygląda najbliższa kolejka, która, w który może mecz nas najbardziej interesuje. Będziemy rozmawiać sobie o jakichś mm, takich fajnych hitach, które pojawiają się w najbliższym czasie. Widzicie, pierwsza kolejka startuje już trzynastego września. Zaczynają się bardzo fajnym meczem. Aluron, Bogdanka lub Luk Lublin, Wilfredo Leon, Aaron Russell. Fajne spotkanie takich mega marek, które będziemy mogli obserwować w Plus Lidze w najbliższym czasie. Więc będziemy sobie wchodzić, będziemy rozmawiać sobie o tych meczach, będziemy robić predykcje. Mam nadzieję, że ta społeczność, która pojawia się tutaj coraz częściej, będzie żywo uczestniczyć w budowaniu kanału. Będziemy rozmawiać o jakichś założeniach, co dzieje się w klubach. Tych informacji jest coraz więcej. Będziemy też mówić na przykład o tym, że Karol Kłos został kapitanem Asseco Resovii, że Asseco Resovia wygrała pierwszy puchar w Krośnie, który był przygotowaniem do, do tego sezonu, że Warszawa wygrała mem- memoriał Ar- Arkadiusza Gołasia. Będziemy rozmawiać o tym, jak zagrało Jastrzębie, będziemy rozmawiać o tym, jak zagrało, jak zagrała Skra, jakie problemy może ma Skra, będziemy rozmawiać o Zaksie, o Kurku, o Januszu, o linii przyjęcia Zaksy. Że to wszystko będzie pojawiało się w kanale PoSiatce. To jest nasz cel. Naszym celem jest promocja. Będą pojawiać się tutaj takie bardzo proste czasami. Będziemy rozmawiać o ustawieniach, o, o niektórych zawodnikach. Będziemy, może zaprosimy jakiegoś środkowego, który przybliży nam, jak gra środkowy, na czym musi się skupić środkowy. Będziemy rozmawiać o każdej pozycji, żeby wdrożyć um, się w to życie siatkarskie i żeby wdrożyć się w tą siatkówkę od podstaw. Więc czasami pojawią się bardziej skomplikowane materiały, a czasami, tak jak mówiłem, będą to materiały, które są takie skierowane do początkujących, dla tych, którzy szukają informacji o takich podstawach siatkówki.
Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście z kanałem ze mną od początku. E, Jesteśmy już ponad miesiąc. Ponad miesiąc temu założyłem kanał i nie spodziewałem się, że te liczby, które zostały wygenerowane w czasie, kiedy trwała olimpiada, bo ta olimpiada była takim kikiem, em, dzięki której e, wystartował ten, ten kanał. Mm, I udało się zebrać czterdzieści cztery subskrypcje. Czas oglądania, który poświęciliście na kanał PoSiatce, to już jest ponad sto trzydzieści godzin i udało się wykręcić około ośmiu tysięcy wyświetleń. Także to są rewelacyjne mm, wyniki, jeśli chodzi o kanał PoSiatce. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo dziękuję, że uczestniczyliście w budowie tego mm, kanału, e, że zobaczyliście, bo wiem, że są osoby, które zobaczyły wszystkie dziewięć transmisji na żywo od samego początku, szesnaście shortsów, które zostały wyprodukowane. Jeśli jesteście tu ze mną e, i dotrwaliście do tego momentu, to tak jak zawsze proszę Was, e, zostawcie komentarz o treści kanał. Zapraszam Was do odwiedzenia naszych social mediów. Tak jak mówiłem, jest jeszcze Facebook, gdzie, który prowadzi mój tato Wojtek, z którym również też coś wrzucam, z którym rozmawiam o siatkówce. Jest ten właśnie kanał o siatce, jest TikTok, jest X, mm, czyli dawny Twitter. Zapraszam Was, linki znajdziecie poniżej i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.